Dzień dobry. Dzień dobry, Betty. Tak myślałam, że to ty. No, musiałabym zasłonić okno. A nie chce mi się tam iść, mam tak daleko. Co tam porabiasz? Ja miałam sprzątać garderobę, ale pomyślałam, że się trochę pomaluję, żeby nie straszyć męża dzisiaj. Nie, no właśnie, nie najlepiej się czuję dzisiaj. Wczoraj była euforia, łaławiła, a dziś tak sobie. Więc pomyślałam, że się pomaluję, żeby go nie straszyć, jak wróci. O. I miałam sprzątać garderobę, także tak sobie pomyślałam, że się szybciutko połączę z wami, zrobię makijaż. Chwilkę pogadamy i wezmę się dalej za robotę. Umyłam na dole już wszystkie okna. Wczoraj umyłam dwa, dzisiaj resztę. Bigosik się dalej piecze. No właśnie, kilka osób mi pisze, że i moja Kasia z Niemiec, i z Olą taką pisałam na Instagramie. I Ola mówi, że też dzisiaj jakoś tak nie, nie, nie bardzo, nie wiem, chyba pogoda. Zwalmy to na pogodę. Aczkolwiek no ja wczoraj wieczorem znowu miałam atak nerwicy, więc nie trzyma po prostu w klacie od wieczora. Czytasz wierszyk, Miśku? Zmiana pogody? Mógłby śnieg padać, no to u nas marne szanse na śnieg.
Marne szanse się nie zapowiada. Prędzej deszcz. No widzisz. U mnie to tak zawsze odzywa się garstka, a osób więcej ogląda. Nie każdy, wiesz, ma ochotę pisać. Niektórzy tylko oglądają z ciekawości, wiesz, jacyś faceci, dzieci. Wiesz, jak jest. Nie muszę ci tłumaczyć. Wczoraj pięknie mi wszystko wyjaśniłaś. Więc wiesz, jak jest. Jaki make-up? Dzienny, jak zawsze. Cieszysz się, że mi wyjaśniłaś? Że mnie sprostowałaś? Piękny, jak zawsze. Zwykły. Betty, zwykły. Po prostu zwykły. Boże, ja tu muszę posprzątać. Bricomarché do mnie pisze. Ceny spadają. No, że podsunęłam myśl z innej perspektywy. No właśnie to jest potrzebne. Wczoraj też rozmawiałam z teściową na pewien temat yy, i dzisiaj z moją bardzo dobrą koleżanką na tenże sam temat. I dobrze jest poznać opinię, nie krytykę, ale opinię kogoś właśnie z boku, bo to troszeczkę otwiera oko, nie? I tak jakby dodaje trochę kopa do działania. Też poniekąd. Nałożyłam ten rozświetlacz Laura, Laura Mercier rozświetlający, w zasadzie to puder. Translucent Loose Setting Powder Glow. dwadzieścia osiem gram, nie wiem kiedy ja to zużyję. Nie mam pojęcia. Miałam nagrywać we vlogu yy, ten makijaż, ale tak pomyślałam, a się połączę, a co mi tam. Prawda?
W sobotę idziemy na Andrzejki i będę malować przyjaciółkę. Także bardzo się cieszę. Cieszę się, że jej się podoba to, jak ją maluję. Trzy razy ją malowałam w tym roku i za każdym razem jej się podobało, więc miło. Cześć Sylwunia. Cześć kochana. Co tam u Ciebie? Hmm. Czy ja mam ochotę na coś błyszczącego? A, tak trochę. Na różowo dzisiaj. A kreacja już jest? No jakieś tam są, coś muszę wybrać. Będę Ci wysyłać, będę Cię spamować. Pomożesz mi wybrać z Dominiką. Mam kilka opcji, tylko no muszę się zdecydować. Ale wyszło oko. Ja cię florek. Ja cię florek. W zasadzie dwa cienie. Rozświetlacz i, i różowy połyskujący taki e, cień Rose Gold z paletki Lorac Pro. I teraz nakładam ten burgundowy cień jako kreseczkę. A tak mam ochotę dzisiaj trochę zaszaleć. Tak, żeby naprawdę sobie poprawić nastrój. Bo jest kaszanka. Spałam. Kolejny dzień spałam. Jestem w szoku, bo te leki naprawdę działają, jeśli chodzi o sen. No ale się wszystko rozjeżdża, no. A w życiu! Sylwunia! Nigdy celowo, jak już to przez przypadek. A co pisałaś? Powtórz jeszcze raz. O, Ewunia pisze. Hej, wróciłam właśnie z miasta. Ewunia pisze na Instagram. Wiadomość. No w życiu! No chyba, że wiesz, przez przypadek. <laughs> Ach, przywitałaś się. No to dzień dobry raz jeszcze. Dzień dobry, dzień dobry. Widziałam dzisiaj taki ładny makijaż ust i mam ochotę go sobie odwzorować. Na Instagramie go widziałam, więc spróbujemy. No, wiem, że do tego pijesz, <laughs> ale to przez przypadek. E, przepraszam Was, muszę odpisać, bo pisałam do pani wychowawczyni Filipka o jedenastej, dobra. Okej. Mamy napięty grafik w weekend. Widziałyście? Chciałam sobie wyczesać brwi. O, Kasia, Kasia, skup się, skup się. Dzień dobry, Aniu. <laughs> Ja Was przepraszam za te blokady. A wiecie, że one nie płyną z głębi serca. <laughs> Promienieje, patrz na to. Sylwia. Ja tu przyszłam właśnie, żeby się odstresować i wam ten, nie wam ten, tylko ah, przyszłam do Was jak do terapeuty, o, żeby sobie poprawić nastrój, pomalować się. Filipek dzisiaj nie poszedł do szkoły, więc pięknie posprzątał pokój. Pięknie ogarnął swoje obowiązki. A teraz sobie czyta wierszyk, bo ma na poniedziałek. A potem już ma luz blues. Więc mój, mój malutki Romeo dzisiaj ze mną w domu. A jutro idziemy razem na warsztaty. Jutro też nie ma lekcji, więc ja go zaprowadzam i prawdopodobnie tam z nim zostanę. Poczekam, aż skończy i potem wrócimy do domku razem gdzieś koło dwunastej. Będą piec zdrową pizzę na takiej restauracji o kawiarni Fit Cake. U nas y, jest taka restauracja, gdzie dają jedzonko i słodkie wypieki bez mąki, bez cukru. Takie ketogeniczne. Wystarczy spojrzeć w moje oczy Wczoraj promieniałam. Wczoraj, jak zobaczycie vlog, dzisiaj jest środa. Za tydzień we wtorek będzie wyemitowany ten, który wczoraj nagrywałam. To zobaczycie, jaką miałam wczoraj energię, a dzisiaj kiszka. A ja w pracy ze słuchawkami na uszach udaję grzeczną pracownicę i oglądam live. Dziękuję. Dziękuję. Uważaj, żeby cię tam nie przyłapali. Dobra, dziewczęta. Jesteście ciekawe tych ust? Cukier ograniczyłam. Ja też. I to do minimum. Leci mi trzeci tydzień na redukcji. Bardzo dobrze się czuję. Dzisiaj rano na śniadanie zjadłam twaróg z jogurtem greckim i cebulką. Do tego pomidory i rzodkiewka. I nie skończyłam do końca. I zjadłam teraz na drugie śniadanko. O, to będzie dobre. Mhm, mhm. A, okej. No, widziałam ten y, makijaż ust na Instagramie. Nie wiem, on się będzie kłócił trochę teraz z tymi oczami, ale wybaczcie mi to. Y, nie pomyślałam. Wiecie, makijaż ust się zaraz zje, a makijaż oczu zostanie, więc tym się zasugerowałam. Lecimy z tymi ustami. Omlet z tuńczykiem. O nie, tuńczyk na ciepło to nie dla mnie. Uuu, uuu. <clears throat> Pierwsza sprawa, obrysujemy mm, usta bordową kredką. Dzień dobry. O, pasta tak, pasta tuńczykowa jak najbardziej tak, bardzo lubimy z mężem. Ja tak lubię z puszki po prostu zjeść. A, no to fajnie. I teraz rozcieniowujemy tą kredkę, żeby nie miała takich ostrych krawędzi.
Chciałam iść do paczkomatu, ale żeby pójść do paczkomatu, to muszę przejść przez ulicę. A nie mogę przejść przez ulicę, bo kładą dzisiaj drugą warstwę asfaltu i od rana kładą klej. Najpierw położyli, potem jakąś siatkę i pewnie zaraz będą wylewać masę bitumiczną. I mamy. To już ładnie wygląda. Jakby teraz dać tylko błyszczyk albo jakąś jaśniejszą pomadkę do środka, to byłoby pięknie. I teraz na to dajemy czerwoną matową pomadkę, a potem olejek błyszczący albo czerwoną błyszczącą pomadkę. Lecimy. Ale to będzie wyglądać. Strasznie mi się to spodobało na Instagramie. No oczywiście to musi być inny makijaż oczu. Widzicie to? Yy, to się okazja na spacer, by zrobić objazd na stópkach. No, później może pójdziemy na spacer. Patrzcie na te usta. W sumie nawet pasują do tego różowego makijażu. Ładnie, co? Mm. Strasznie mi się to spodobało. Oj, ciąchy, ciąchy. Pięknie to wygląda, co? Ładne jak zawsze. A weź, a idź, a weź, a weź. Przyszło mi dzisiaj też zamówienie, rano byłam w Lidlu odebrać yy, z perfumami z firmy Made in Lab. Nigdy nie miałam tej firmy, yy, a dzięki mojej oglądającej Justynce miałam fajny kod rabatowy i jeden flakonik wyszedł za trzy dyszki. Bardzo tanio, a flakon duży, pełnowymiarowy.
I zamówiłam tak. Odpowiednik mojego Kirke, więc sprawdzimy sobie, czy też jest tak fantastyczny. Bo jeśli tak, to bym miała tańszą opcję. I zapach, którego dawno nie miałam, a kocham, e, Versace Versace. E, takie zielone Versace, świeżutko, cytrusowe. No właśnie sprawdzimy. To Made in Lab. Ja nigdy nie miałam, więc zobaczymy. Martwi mnie tylko, dlaczego ten jest w granatowej buteleczce, czy to jest męski zapach? No patrzcie, za trzy dychy. sto mililitrów.
Mamusiu, szybko zobacz, te kolory się pozdrapywały.
Mm.
No ale to co?
Bida. Czytasz?
No, ile kończę.
Dobra.
Och. Się...
Robię z Wami test na żywo. Tak, to są Kirke. Bardzo podobne do tych moich. Bardzo podobne. Mhm. Te wystarczy raz psiknąć i zostawiają taki ogon, że klękajcie narody. Ale cieszę się, że mam tańszy odpowiednik na co dzień, bo nie będzie mi ich szkoda na co dzień, tylko zostawię sobie je, e, słuchajcie, te moje, te pierwsze, mm, na wieczór jakiś, na wyjście. Mm, aż się psiknę, bo jeszcze dzisiaj nie jestem. Mm. Podobne, ale to nie to samo. E, wyczuwam tutaj, e, nutę porzeczki, ale te są bardziej intensywne. Tutaj tą porzeczkę czuć po prostu, to zostaje taki ogon. Tamte są podobne, umówmy się, ale to nie jest to samo. Oj nie. Ale dobra, za trzy dychy na co dzień inspiracja Kirke może być. I teraz Versace, Versace. Więc tę Kirkę, jakby Was interesowało zamiennik, to jest numer sto szesnaście, a Versace, Versace to jest numer sześćdziesiąt trzy. No fajnie, że one są takie wielkie. Ja Versace, Versace miałam z Glantiera. Był bardzo długotrwały. Lubię też Glantiera. Mm. To nie to samo, Holender. One są takie Cytrus. A tu cytrus i porzeczka w Kirkę. Ale te niby Versace, Versace to nie jest to samo co z Glantiera. One są podobne, ale... Mm. Mm. No ale dobra, cieszę się. Dwa nowe zapachy. Spoko. Dużo nie kosztowały, więc niechaj będzie. Ale nie kupię więcej. To wolę, wolę kupić Glantiera za cztery dyszki, mniejszą, yy, mniejszą pojemność, a są bardziej, bardziej zbliżone do Versace, Versace i długo, długo pachną. No i Kirkę wolę swoje. No dobra, działchy. Pomalowane. Szybki makijaż jak zawsze. Kończę. Czy mogę Cię prosić o utwory z butiku? Monika, pozdrawiam serdecznie. Moniu, odezwij się do mnie na Instagram. Ja pod dzisiejszym vlogiem, pod każdym vlogiem macie podpięty kontakt do mnie na Instagram i wtedy Ci coś ogarnę. Natomiast jeśli możecie poczekać jeszcze chwilę, to ja będę nagrywać, mierzymy z tego butiku, recenzję taką tego butiku, bo uważam, że dziewczyny zasługują, bo pięknie ubierają dziewczyny w rozmiarze plus size, a do tego tworzą piękne piosenki, więc po prostu chciałam to zebrać w całościowy film i zrobić taki film na temat dziewczyn, bo, bo po prostu zasługują na to. Cześć Beatko, dzień doberek. A ja właśnie kończę. Mm, rozłączam się, dziewczyny, biorę się za tą garderobę, bo już czternasta dwanaście, za godzinę będzie mąż. Muszę jeszcze, zanim to spróbować tego bigosu, czy to jest w ogóle się nadaje już dzisiaj do jedzenia, bo nie mam żadnego innego obiadu dla niego. Cześć Agatko, ojejku, wy przychodzicie, a ja się już kończę, a ja się już kończę. A ja kończę. To wyślij, Beatko, ten obiadek, wyślij. Ja mam z Filipem jeszcze zupę pomidorową, trzeci dzień, natomiast no, mąż musi mieć mięcho. Więc myślałam, że może tego bigosu mu ym, ogarnę.
Ale muszę iść go spróbować, zobaczyć, czy w ogóle on się już nadaje. Rano byłam o siódmej po przyprawy do tego bigosu, po przecier pomidorowy, po śliwki, e, więc to wszystko o siódmej dorzuciłam. E, no i zobaczymy. Na piecu szybciej spróbuj kiedyś. Na piecu w sensie, że gotowany. Ja gotowałam kiedyś, ale wolimy smak pieczonego bigosu. No musi być miękko. Jeszcze on jak teraz ćwiczy, drugi miesiąc już ćwiczy. Na początku grudnia minie dwa miesiące, jak ćwiczę regularnie, trzy razy w tygodniu. E, więc no nie chcę mu tego zapału absolutnie jakkolwiek e, zwalniać. Więc no dbamy o to białeczko. Nawet wczoraj ja robiłam swój trening wieczorem i on przygotował kolację, słuchajcie. E, były tak, jajeczka w majonezie, był tuńczyk, był, była pierś pieczona z kurczaka, grillowana, były warzywka, była mozzarella. Po prostu zadbał o wszystko, żeby były białka, tłuszcze i zdrowe węglowodany w postaci warzyw. No po prostu petarda. Także no, my się tak wymieniamy i dbamy o siebie nawzajem, żeby właśnie no, były efekty też z tych ćwiczeń, nie? O, jak krupnik nasz Filip lubi. Mąż gotował, jak ja byłam w sanatorium, krupnik. Piękna pomadka, a właśnie Agatko, spóźniłaś się. To jest pomadka inspirowana nowym trendem z Instagrama. <laughs> Dzisiaj podejrzałam dziewczynę, która miała na sobie właśnie tak zrobione usta i mega mi się podobały. Dlatego też chciałam tutaj odwzorować. To mamy tak, bordową konturówkę, którą trzeba rozcienić pędzelkiem. Na to nałożyć błyszczącą czerwoną pomadkę albo matową pomadkę i olejek, żeby te usta pięknie na czerwono błyszczały, a dookoła miały ciemniejszy bordowy kontur. No wygląda to zjawiskowo, jestem zakochana. Nie, to nie pachnie jak kirka. To znaczy troszeczkę. Ciut przypomina kirkę. Dobra dziewczyny, rozłączam się i y, muszę się też odezwać coś na, na vloga, bo mało mnie dzisiaj. Na a grudzień to jest miesiąc codziennego nagrywania, więc ja filmiki, jeśli chodzi o listopad, mam nagrane, wszystkie są wrzucone i codziennie będą Wam się pokazywać, ale od wczoraj no, nagrywam grudniowe już filmiki, więc E, więc y, dzisiaj jak nagrywam ten vlog, to on się pokaże drugiego, trzeciego, trzeciego grudnia, więc no muszę się tam odezwać. Cześć Olu, cześć! Będą na co dzień, tak. No mój bigos się gotuje, więc dziękuję za zaproszenie. Dobra, po raz dziesiąty się z Wami żegnam. Dziękuję, że byłyście, byliście. Trzymajcie się ciepło, miłego dzionka Wam życzę i do następnego. Pa, pa, pa.